Witam. A więc w dzisiejszym filmie newsy. Zaczynamy od informacji, że Rafael i Leonardo D R S zakończyły dostawy dla U S Army aktywnych systemów obrony Trophy H V dla czołgów podstawowych M jeden A dwa S E P V dwa i M jeden A dwa S E P V trzy. Dzięki temu obecnie U S Army jest w stanie wystawić cztery brygady pancerne wyposażone w tego typu systemy aktywnej obrony. Prawdopodobnie w przyszłości, e, zamówionych zostanie więcej zestawów. Być może jako element szerszego programu nowego modułowego aktywnego systemu obrony, znanego jako M A P S, czyli Modular Active Protection System. Co ciekawe, e, wariant systemu Trophy H V dla czołgów M jeden jest w pełni modułowy, a konstrukcja modułów, przynajmniej teoretycznie, pozwala na przykład na powiększenie magazynów przeciwpocisków, które są automatycznie ładowane na podstawę wyrzutni. System Trophy H V w podobnej konfiguracji mają też zostać zainstalowane na niewielkiej ilości niemieckich czołgów Leopard dwa A siedem V, a także mają być testowane na brytyjskich czołgach Challenger dwa lub jego nowszej wersji Challenger trzy. Wracając jeszcze do systemu Trophy H V, mm, siły obronne Izraela ujawniły, że najnowsza wersja czołgu Merkawa Mark cztery nosi nazwę Merkawa Mark cztery Model czterysta. Modernizacja obejmuje przede wszystkim instalację ulepszonego systemu obrony aktywnej Trophy H V, w którym zmodernizowano sensory. Oprócz standardowych, e, anten radarowych typu A E S A, L T A E L M dwadzieścia jeden trzydzieści trzy, te zostały doposażone także w pasywne elektrooptyczne sensory. Tutaj widzi-, widzicie na zdjęciu, e, antenę, e, systemu aktywnej obrony i nad anteną widać, e, pasywny elektrooptyczny sensor. Rozwiązanie to ma redukować widmo elektromagnetyczne czołgu. Działa to na takiej zasadzie, że radary pozostają w cudzysłowie uśpione, ale w gotowości do natychmiastowego działania. Lecz wstępne wykrycie zagrożenia w postaci na przykład, e, błysku wystrzału, e, samego faktu, że pociski są rozgrzane lub rozgrzany jest ich napęd, A więc to wstępne wykrycie zagrożenia zapewniają sensory elektrooptyczne, które po wykryciu zagrożenia wysyłają sygnał do centralnego komputera sterującego, który uruchamia radary. A te przejmują zadanie bardziej pre- precyzyjnego namierzenia tego zagrożenia, jego identyfikacji, obliczenia trajektorii lotu, czyli tego, skąd został wrogi pocisk wystrzelony, tak aby załoga czołga, czołgu mogła e, odpowiedzieć ogniem, na przykład zniszczyć stanowisko wyrzutni przeciwpancernych pocisków kierowanych. No i oczywiście system także oblicza, czy wrogi pocisk trafi w chroniony pojazd. Jeśli stanowi on zagrożenie, oblicza punkt przechwycenia i w końcu odpala pocisk, czy też raczej przeciwpocisk. Możliwe, że tak zmodernizowane systemy trafią także do U S A i innych użytkowników systemu Trophy. Kolejna wiadomość. Wygląda na to, że Turcja może być bliska rozwiązania problemu znalezienia nowego zespołu napędowego dla rodzimego czołgu Altay. Wygląda na to, że silnik nazwany roboczo Batu zostanie opracowany wspólnie przez turecką firmę B M C we współpracy z włoskim koncernem Fiat Iveco. Być może nowa jednostka napędowa będzie bazowała na rozwiązaniach z rodziny włoskich silników Iveco Vector. Silnik Batu ma osiągać moc tysiąc sześćset koni mechanicznych. Silnik ten będzie także wyposażony w turbosprężarkę. Możemy zakładać, że być może jego moc będzie nawet większa niż, niż tysiąc sześćset koni mechanicznych, albowiem była mowa o tym, że dla czołgu Altay Turcy preferowaliby nawet mocniejszą jednostkę napędową o mocy tysiąc osiemset koni mechanicznych. Czyli oznacza to, że ostatecznie pogodzili się z tym, że raczej silniki M T U nie będą dalej preferowane. Przechodzimy dalej. Tymczasem w Rosji do służby trafi pierwszy dywizjon armatohaubic samobieżnych dwa S trzydzieści pięć Koalicja S W. Dywizjon będzie liczył osiemnaście wozów, a te trafić mają do drugiej Tamańskiej Gwardyjskiej Dywizji Zmechanizowanej. dwa S trzydzieści pięć mają zadebiutować w tym roku w trakcie ćwiczeń Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden. dwa S trzydzieści pięć bazuje na zmodyfikowanym kadłubie i podzespołach czołgu T dziewięćdziesiąt. Załoga liczy trzy osoby znajdujące się w izolowanym przedziale z przodu kadłuba. Wieża jest bezzałogowa i w pełni zautomatyzowana. Uzbrojenie główne stanowi działo dwa A osiemdziesiąt osiem z lufą długości pięćdziesięciu dwóch kalibrów. I kaliber oczywiście, e, tego działa to sto pięćdziesiąt dwa milimetry.
Uzbrojenie dodatkowe stanowi zdalnie sterowany moduł uzbrojenia z karabinem Kord kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Tymczasem chińskie eksportowe czołgi V T cztery miały odbyć swój chrzest bojowy. Wozy zakupione przez siły zbrojne Nigerii miały wziąć udział w walkach z oddziałami organizacji terrorystycznej Boko Haram. O wynikach tego starcia na razie nic nie wiadomo. A we Włoszech Wojska Lądowe Sił Zbrojnych Republiki Włoskiej zamówiły kolejną partię kołowych wozów bojowych Centauro dwa. Zamówienie dotyczy osiemdziesięciu sześciu pojazdów plus dziesięciu wozów w opcji. Zamówione wozy są w wersji określanej jako trzy zero. Wcześniej zamówiono dziesięć wozów w wersji dwa zero do testów oraz czterdzieści wozów w wersji trzy zero plus pięćdziesiąt sześć w opcji. Wariant trzy zero charakteryzuje się ulepszonym systemem kierowania ogniem, elektrooptyką, instalacją elektryczną, nową radiostacją, zaś stu dwudziestomilimetrowa armata Oto Melara sto dwadzieścia L czterdzieści pięć wraz z systemem kierowania ogniem otrzymały programator, y, dla amunicji programowalnej. Y, zmianie uległ także zdalnie sterowany moduł uzbrojenia, y, został przesunięty nieco na wieży oraz zainstalowano wyrzutnie multispektralnych granatów aerozolowych systemu Rosie. No i to by było tyle na dziś. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.